Cześć, witam. Co ja tu dziś pitraszę? <laughs> Na pewno nie obiad. <laughs> Ups. Yy, gotuję tutaj cały taki zestaw partykli. To jest połączenie w zasadzie kukurydza, wszelkiego rodzaju zboża, yy, jest orzech tygrysi. Oczywiście wszystko wcześniej było yy, namoczone dwanaście godzin. I mam dzisiaj taki fajny pomysł na wykorzystanie tego, w, a w jaki sposób? W taki mianowicie, że zwykle to się fermentuje kukurydzę, przynajmniej no, można spotkać dużo bardzo filmów o tym, opisów, yy, lub orzecha tygrysiego. O ładnie, o ładnie, napęczniał orzeszek też. Yy, ja wpadłem na pomysł, żeby yy, zafermentować sobie wszystko, wszystko na raz. I zauważcie, tutaj jest jeden taki składnik. Zaraz powiem, co to jest, tylko przykryję. O, ja kupuję w takich workach, to są worki dziesięciokilowe. I tutaj jest ten składnik tajemniczy, to jest właśnie, nazywa się to chleb świętojański. Tak to wygląda, tak z bliska. To są rozdrobnione strąki. Te strąki, mało jest w ogóle o tym informacji, ja poznałem to w tamtym roku, czy może ciutkę wcześniej. O, tu jakiś patyk się trafił, na patyki też podobno biorą. To jest taki, to jest uzyskiwane z, z, ze strąków, jakby to nazwać, które rosną na drzewach. Tak, na drzewach. W dawnych czasach był to jakiś pokarm dla biedoty. Ogólnie rośnie to gdzieś na Bałkanach. W Polsce raczej nie słyszałem, żeby rosło. Inaczej nie wnikałem, czy rośnie. Kiedyś próbowałem, nawet ugotowałem to właśnie tutaj między innymi w tym partyklu i próbowałem to na to łapać. Nie miałem żadnych efektów, przyznam szczerze, i szybko się chyba nawet znudziłem, ale warto, warto o tym pomyśleć, bo jest taka, taka, taka ciekawostka. Ma to smak, próbowałem to oczywiście, no nie byłbym sobą, ma to smak taki trochę słodkawy, trochę przypomina jakby kawałki czekolady, ale to jest po prostu susz taki. No i co? I, ale nie o tym chciałem dzisiaj mówić. To to jest na marginesie, niech się gotuje. Chciał, dzisiaj chciałem Wam pokazać coś takiego, takie dwie nowości. To znaczy to są mm, takie tuby urządzenia do formowania kulek. Ogólnie się to robi na pelecie dwumilimetrowym. Ja takiego nie kupuję, nie stosuję. Yy, to są yy, wyroby firmy Nash. Ta jest cztery centymetry, a ta jest dwa centymetry. Yy, w tych yy, występują jeszcze chyba szóstki i trójki. I na przykład w tej czwórce tutaj jest, teraz może to pokażę, jest takie wycięcie.
O, czyli można by było, no nie praktykowałem tego, bo zrobiłem kulkę tą czterocentymetrową i uznałem, że to jest taka wielka bomba, wydawało mi się, że to tylko cztery centymetry. Bo tutaj jest wycięcie. Można y, przykładowo wrzucić trochę y, peletu lub paszy innej, zanęty, y, wrzucić nasz zestaw, czyli haczyk, dosypać y, jeszcze y, y, dalej peletu lub tej paszy, y, zanęty gotowej, y, ścisnąć i wychodzi nam y, kulka, a w środku niej y, przykładowo nasz haczyk. No i na haczyku coś obowiązkowo musi być, czy pinka, czy, czy biały robak, czy właśnie podwieszona kulka na włosie, mała, dziesiątka, ósemka, szóstka. No ja właśnie chciałem tego, taki dzisiaj myk zrobić, taki patent i zobaczyć, jak to będzie funkcjonowało. Zebrałem tutaj cztery, cztery i pół milimetra i takie dłuższe, ale cieńsze inne pelety. To są taki, taki można by nazwać to przemysłowy pelet, z tym, że kolor. Ja i tak kupuję najtańszy pelet, yy, tylko różne kolory, a potem i tak sobie w zależności od tego, jak chcę, to sobie po prostu dodaję, yy, dodaję sobie zapachów i tak dalej, i tak dalej. Dzisiaj o, przygotowane mam masło. Dzisiaj mam przygotowane masło i właśnie z tym masłem będę, yy, będę to mieszał. Mało tego, chciałbym jeszcze, żeby nie wyrzucać tego peletu, bo mi szkoda każdego ziarka jak zawsze. No tam w innych rzeczach może taki oszczędny nie jestem, ale ziarn, ziarnek mi szkoda i pelecików. <laughs> Więc chciałbym też podjąć próbę, zobaczyć, czy to w ogóle da radę zamrozić. No bo szkoda mi, to jest jedna trzecia pojemnika. Więc ja się zabieram do roboty, czyli zaraz będę, mówię, garnek jest, nie występuje w dzisiejszym programie, tak jakby go nie było. Pomoczę trochę te peleciki, będę próbował formować kulki. Wiem, że te pelety same łączyć się nie będą, więc ostatnio gdzieś na necie spojrzałem, to nie jest mój patent. Zwykłe płatki, które zaraz zmielę, zrobię je na mąkę i dodam troszkę. Mam, mam jakiś tam betonik, czy jak mu tam, ale chcę zobaczyć jak z płatkami. Prawdopodobieństwo jest duże, że zmielone płatki, no wiadomo, one zawsze kleiste, że będzie nam ta mąka z płatków owsianych kleić ten trochę podmoczony pelet, bo ja nie chcę, żeby on się całkowicie rozmoczył, żeby zrobiła się papa, tylko on ma być w takiej formie, troszeczkę go zwilżyć, żeby się mógł łączyć, ale jak ta kulka taka, w sumie robię to pod łódź, pod łódź to robię, lub na niewielkie odległości, jeżeli były to kulki czwórki czy te dwójki, można z procy śmiało strzelać. Także zobaczymy, co mi z tego wyjdzie. Zabieram się do pracy, to namaczam, muszę zmielić jeszcze te płatki. No zobaczcie, takie fajne filigranowe urządzenia. To jest dół ruchomy, no i to jest góra.
która po dociśnięciu ma powstać nam kula. cztery centymetry i dwa centymetry. No zobaczymy. Jesteśmy, yy, zaraz się widzimy, ja tylko zrobię, co mam zrobić i yy, kręcimy dalej. Dlaczego tak szaleję z tym mikserem, blenderem? Bo jest na gwarancji jeszcze. <laughs> Zobaczmy, co nam tutaj z tego wyszło. No, wyszedł nam z tego taki proszek. Nie znam, yy, nie znam tego, więc na razie dodam tylko troszkę. Zaraz to będę wyrabiał. Tak to wygląda. Dodałem trochę tego, yy, no nazwijmy to kleju w naszym przypadku. Yy, zobaczymy. Myślę, że konsystencja już jest dobra. Znaczy myślę, zrobiłem już tutaj na próbę. Jest wszystko dobrze. Wygląda to tak. To są te czwórki, takie bardziej jajowate to wygląda. Yy, ładnie widać ten pelet. Te małe również. O, tak to wygląda. Zaraz będziemy robić próbę w wodzie. Chciałem powiedzieć a propos masła. Dodałem tego masła. To jest firma Carp Zom chyba, czy Zom sam. Yy, no Butyric and Butyric Acid, ale to jest, no, czy popularne masło. Ten polecam, ten duży, to jest dwieście mililitrów. Natomiast tego jako spray tutaj ściemniacze nie polecam. Po prostu psikasz człowieku i rozlewać się wszędzie po rękach. Także w ogóle ja kupiłem dużo tego, tak jak tu widać, z tego względu, że to ym, nigdy inaczej, bardzo ciężko to trafić i to jest w miarę korzystne cenowo, więc kupiłem od razu pięć sztuk, tutaj mam trzy, y, dwa w samochodzie. Do czego zmierzam? Do tego, że ten od razu jeden, jak tylko zacząłem go próbować, przelałem sobie w inny pojemniczek, gdzie mogę wyciskać w, w P V A siatkę. Oczywiście jest dla siatki przyjazny. Nie używam go jako poleca, nie polecam go nie używać, używać go jako spray, bo po prostu ręce brudzi, a nie psika, no kurczę, po prostu nie psika. Tego nie znam. Kupiłem go też ostatnio. On jest O tak, z takim koreczkiem. No nie miałem okazji jeszcze, przyszedł niedawno, więc jeszcze nie próbowałem. Dodatkowo dodałem trochę miodu. No miód wiadomo, jako ma właściwości konserwujące, mimo że ja chcę to zamrozić, zobaczyć, to z tym, że będę mroził w woreczkach pojedynczych, tu już mam o przygotowane. Ale miód zawsze tutaj troszeczkę namiesza. Myślę, że miód nie tylko jako konserwujący, ale również, zobaczcie jak ta konsystencja, ale również smakowo. No może trochę jeszcze właśnie wody psiknę, bo mi się, bo mi tu trochę wyschło chyba. Robię na próbę w małym pojemniku, także no dobra, bierzemy się do roboty. Sprawdzimy, jak to wyjdzie. O, to jest w miarę duża średnica, to można napakować. Ja pakowałem tutaj, yy, nie ubijając nic, nic, tylko tak po prostu, o, na maksa. No i uwaga, próba. Docisnąć, przekręcić. Jedna część już nam wyszła, o tak to wygląda, siedzi sobie tutaj, druga. O, proszę bardzo. Zarąbiście, wyszła, wyszła. Wygląda trochę jak jajko z niespodzianką. Teraz będziemy robić próby. Teraz próba z tym małym. Ten mały trochę trudniej, bo mi się wydaje, że pelet powinien być mniejszy, czyli dwumilimetrowy, którego nie mam, nie używam. No ale zobaczymy. Dwie mi wyszły, może i tym razem wyjdzie. Ściskamy do końca. Wyjmujemy. No widzimy, już tutaj jest. Znaczy wychodziły, tylko miały trochę pro- problemy z wydostaniem się. Wychodź. Wychodź, bo szkoda taśmy filmowej. O! Jest. Także również się udało. No, pomysł miałem dobry. Mm, zobaczymy. No teraz zrobimy próbę. Tutaj nasz partykiel się cały czas gotuje. Zrobimy próbę. Może najpierw tą dużą wrzucę. O, widzę fajnie ten, ten klej się uwalnia. W sensie ten, który nam tutaj, te płatki zwane klejem. No to może dobry patent być, bo że z góry tak wezmę. Żarówa mi tu jebie. O, pięknie zaczyna smużyć. No słuchajcie, jest dobrze. Tak, już widzę, że będzie super. Zobaczymy, może tutaj z boku jakoś łatwiej widać, lepiej, fajniej widać. Nie. A może?
Odbijają się kurwa te żarówki. No to wtedy jest ciemno. Nie no, pięknie, pięknie. O, smuży, rozpada się dobrze. Także no zajebiście to wygląda. Zajebiście. Wrzucam to z powrotem tutaj, rozrobię, zmieniam wodę szybko. Tak, tak, nie pozmywałem garów, zgadza się wszystko. I zobaczymy tego małego. Ten maluch będzie chyba bardziej efektowniej wyglądało. Wrzucamy małego. No, możemy dwa sobie wrzucić albo trzy. Bo tyle mamy. Ta też już zaczyna fajnie pracować. Także pomysł dobry. Pomysł dobry. No już mi się to podoba. Już mi się to podoba. Tutaj zaimito-, zaimitowałem ruch ogonem ogona karpia. Także tym bardziej będzie smużenie. Zarąbiście. Jak to wygląda? Trzyma się. Konstrukcja dobra. Płatki zrobiły swoje. Tak to wygląda. Druga też. No mówię, mi tutaj zależy głównie na kolorze, nie na... Dlatego kupuję jeden z tańszych zawsze peletów, a sam sobie smak, yy, zapach dobieram. Wiadomo, idzie tego w kilogramach. Ale tak mocniej ścisnąć, to się rozpada, czyli jest pięknie. No dobra, to by było na tyle. Myślę, że mm, te dwa urządzenia, to znaczy to jest firmy Nash, podobno mogę z, no, z czystym sumieniem polecić. Urządzenie składa się z dwóch części. Następnie ta dwójka w kolorze zielonym, widocznie tak produkowane. Tutaj z kolei nie ma tego wycięcia, że moglibyśmy, szkoda, bo w dwójce akurat dwójkę można by było spokojnie wkładać. Może można pokombinować, ale to jakieś głupkowate by było. Szkoda, że w tej dwójce nie ma, bo można było tutaj zestaw sobie po prostu wkładać, przycisnąć. Tu w tej czwórce zrobili, no nie wiem, po jakiego grzyba, skoro no czwórka to potężna sprawa, no kto... No tak, znaczy nie, no w sumie tak, tak, na Federa odpada, bo jak ta kula się zrobi taka ciężka plus podajnik, no to będzie, no tam, no będzie z dwadzieścia gram ważyć. To będzie pięćdziesiąt gram. Jak y, założymy, mówię przy dwudziestu pięciu gramach podajniku Drenana tylko, czy jeszcze jakimś guru mniejszym, ale jak damy, już chcemy dać większy, nie wiem, czterdzieści pięć, sześćdziesiąt albo dziewięćdziesiąt gram, no to lipa, przeciąży, no to szkoda wichy po prostu, nie, nie walnie się tak daleko. Ale w każdym bądź razie urządzenia się sprawdzały dla mnie, ale mówię, te dwójeczki, no piękne do procy, zobaczcie, piękne do procy. Tą, yy, przy większej procy moja ta Drenana dawałaby radę, mogę takimi gruchami też walić, także super, cieszę się bardzo, dzięki za oglądanie, pamiętajcie, masło numer jeden. <laughs> Pozdro.
No, zakończyłem z takiej ilości, tam jedna trzecia pojemnika, wyszło dwa, cztery, sześć, siedem dużych, dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć małych czy dziewięć małych. Naprawdę fajnie się robi. Yy, oczywiście każdy musi to sobie dopracować, w sensie, że no, ten wsad jest bardzo ważny. Yy, ja też tutaj kombinowałem, udało mi się w końcu uzyskać taką konsystencję, te, konsystencję tego wsadu, że yy, ani się nie przykleje, ani się nie rozwala. Próba. O. Dobrze jest. No te płatki chyba już zadziałały. Także naprawdę polecam te dwa urządzenia. Tak to wygląda. Drugie małe, dwójeczka. Myślę, że jak ktoś nie wiedział jakim sposobem, bo znaczy inaczej, każdy może robić kulę w ręku, lepić jak najbardziej, tylko że myślę, że to jest taki fajny sposób na takie produkty, gdzie no ta kula może się no rozsypać. Tutaj naprawdę jest to twarde i tak jak widzicie, po dodaniu tych płatków będzie się sprawdzać jak najbardziej. Także dzięki serdeczne za oglądanie. Dzisiaj mija y, termin zgłaszania się do konkursu, więc no sporo, sporo osób chętnych, bardzo się cieszę i subskrypcji, także na bank będą losowane, będzie losowana ta pierwsza nagroda, bodajże to było wiadro Anakondy, dziesiątka, jak się nie mylę. No i kubki również, bo przekroczona została ten progres, po prostu został zrobiony, super, bardzo się cieszymy, że nas oglądacie. Ja to zawsze mówię, że jeżeli chociaż jedna osoba skorzysta z jakiegoś pomysłu czy podpowiedzi, z recenzji zakupu, to ja już będę zadowolony, reszta inna mnie nie interesuje. Także w niedzielę robimy losowanie, druga i trzecia nagroda, tak jak wspomniałem, będą. No i zaraz ogłaszamy konkurs kwietniowy. No też jakieś ciekawe nagrody, zaraz coś będę siedział i myślał, może w sobotę, nie dziś. Także dzięki serdeczne raz jeszcze, do zobaczenia, cześć.